Witajcie w naszej bajce, gdzie kaczor pali fajce. Kochani, w dzisiejszym odcinku... O, ten bandyta tam mnie orcuje. W dzisiejszym odcinku testujemy sobie bułgarskie fajerwerki od importera Arpi. Tak to wygląda. Ceny nie znam, zresztą zobaczcie sobie, jak to tam wygląda. Przypuszczam, że to są motylki z dymem, więc zaraz się okaże, czy warto, czy nie warto. Będzie dzisiaj bardzo długi odcinek, więc usiądźcie wygodnie i będziecie oglądać i zobaczycie, co warto sobie z takich pirobajerów może w przyszłości ściągnąć, a co nie. Dawaj, kaczor, otwieraj, najpierw odpalimy sobie latające motylki. Dymy od klaska, zostaw do innego odcinka.
O kurna, ty, co to jest?
Ja przypuszczam, że to są motylki z dymem, wiesz? <clears throat> Tak. Dymy klaskowe to zostaw. Zostaw pan wygodnie spodnie. Wnet zawołam mamę. Cyt, uwaga, zaczynamy. O.
Jak to normalnie je kładę jak motylka?
No tak, tak. Tutaj połóż na tym. Zaraz zobaczymy, co to będzie z tego, czy w ogóle coś to warte będzie. Nie?
Kurde, tyle rzeczy w tej kieszeni mam.
Masz zapalniczkę.
O, no wolę twoją.
Masz. Masz moją, moja jest lepsza.
Tak.
Te najtańsze są najlepsze. Dawaj, odpalaj wariata. No i
Leć, maleńki, leć.
nie, dymu to nie zostawia, czyli zostawiamy to na noc. To tylko chyba światełko zostawia. Kaczorek,
Znaczy na czarno.
lecimy z wulkanitymi motylkami. Teraz już jest taki półmrok, więc zobaczymy, jak to wygląda. Żebyście też wy widzieli. Ja trochę... Powiem ci, niczym one się nie różniły od tamtego. O, widziałeś, centralnie do paczki chciał wrócić. No, odpal jeszcze jednego, niebieskiego. Myślałem, że będzie jakiś efekt, jakieś coś.
Tak, ja też myślałem, że jakiś, a chociaż, że każdy kolor będzie miał flarę.
Nie. Powiem ci, ale w dzisiejszych czasach widać, że Bułgaria nie jest w Unii Europejskiej. <laughs> Bo w dzisiejszych czasach u nas to by raczej nie przeszło, bo za dużo plastiku jest. Ale certyfikat chyba C mają. Takie. Dobra, zostaw tego jednego. Będzie na kiedyś na luźne szalanko. Dobra, dawaj teraz mam takie coś.
O.
Fighter plane. Czekaj, tak to wygląda z bliska. Macie certyfikat C. Otwieraj, odpal z dwie sztuki, jedną sobie zostawimy, chyba że każda inna będzie.
Zobaczymy.
Zobaczymy tego potwora.
Czas zobaczyć.
Tego potwora.
Te gagatki.
A tam miecio.
Czekaj, a ja się... One mają... Ty, no, szkoda, powinni dać strzałkę, że one powinny być tak chyba, nie?
Co? A skąd wiesz, że tak?
Czy o tak? No i ląd jest.
No nie wiem, stawiaj jak.
No ląd jest tak, no.
No to tak, to pionowo postaw.
No chyba nie. Kurna, teraz nie wiem.
No stawiaj z śmigiełkami do góry.
Dobra. Do odważnych świat należy.
Tak, jak poleci, tak poleci, kaczor. Nie dygaj, ryjku. Zaraz zobaczymy.
Zobaczmy.
Touch me, touch me, touch me.
<laughs> Dobre! Jak chcę jeszcze raz! Leć na górkę. To chyba trzeba normalnie położyć, wiesz?
Czyli tak.
Kładnie, połóż normalnie na ziemię jak motylka.
Tak?
Dobre to było! Ty, na taki huk takiej gramowej petardki. Dawaj, kaczor, odpalaj, nie dygaj, ryju. <laughs> O, to mi się podoba. O, ta, tak. No. O, pa, leci! Pa!
Teraz fajnie.
Teraz fajne. Dobra, odstaw, będzie do strzelanka. Dobra, mamy tutaj teraz takie wulkany. Tak to wygląda. No, zobaczymy. Odpalimy sobie z jedną, dwie sztuki. Jak będą się różnić, to tak. O, miecie tam gna sprzętem. Dawaj, kaczorek. Dawaj wulkanika jak swojego.
Niby te same.
No to dawaj. O, może być na tym. A zostawimy sobie, wiecie, do luźnego strzelanka. Tam jakiegoś silniczka przyczepimy albo coś. O, jaki ładny.
Ładne.
Ale taki zwykły wulkanik.
Ładny.
Nie? No, nawet wysoki. Myślisz, że będzie miał eksplozję na końcu?
Mam nadzieję, że nie.
Nie. O! Jak na takie małe <laughs> Jak na takie małe gówienko, nawet fajne.
Kurde. Lepiej nie, bo... <laughs> No?
No, dobra, tutaj na razie. Gdzie? Do taczki, dawaj!
O.
Taczka naszym przyjacielem. I nie chcę kaczorek cię podjudzać, ale nie będziesz jechał z tą taczką.
Nie.
Dawaj!
Kurna, dobra.
No, dawaj, ryju, będzie te prima sort, dawaj. O, bierz taczkę jak swoją i jechał chłop na ciągniku. O. <laughs>
Dzień dobry, Czesiu! Przyniosłem torta! Dobry jest!
Ty, dobre.
Jak coś, to
<laughs>
sprzedaję tanio, tanio! Na tacce wielkiej.
Fajne! Good, good. Podobał mi się.
Fajne te wulkaniki.
Fajne. I standardowo sąsiad zawsze wypuszcza psa wtedy, kiedy my strzelamy, nie? Dobra, kolejne wulkaniki. Prezentują się w następujący sposób. Zrobię ostrość. O, dobra. Masz. O, gorzko, gorzko, gorzko. Sąsiad to chyba nas kocha i specjalnie go wypuścił. A ten pies, co szczeka, to on się nie boi fajerwerków. On jak widzi fajerwerki, to spazmy dostaje i się rzuca na nie. Więc przy nim najlepiej nie rzucać żadnych petard, rakiet, bo się na wszystko rzuca.
Tam on się nie boi.
On się nie boi. Mamy jakiegoś złotego i srebrnego, widzisz?
Tak. Nie.
Niebieski. O, masz. O.
To się każdy różni.
Tak. To z jakimś diabłem jest, ty.
A ten chyba jest... Ten jest... A ten? Czekaj. A ten...
Jakiś diabeł.
Te dwa są te same tylko.
Tak. No to tego odstawimy.
Dobra. Dajemy najpierw jednego sobie odpalę tu.
O, odpal. A tu karakan jakiś olej chyba zostawił. Jak zawsze. <laughs> Dobra, odpalaj.
Najpierw kanik coś tam, a kanik fontań.
<laughs> Kanik coś tam. O, yeah! Ale ładny. O Jezu! O Jezu. O, ładny! Jak na takie małe pierdółki, nie?
Zaczynają mi się te wulkaniki podobać.
Tak. Bułgary to mają fajne te fajerwerki, nie?
No.
Boguś, kiedy jedziemy do Bułgarii? Bierz zielonego busa bękowego. Też taki jak tamten. Ale może będzie inny finałek, wiesz?
Może. Zobaczymy.
Jej, a pan ciągnikiem ogląda fontanny, widzisz?
No.
Panie, pracuj pan tam. Nie ma darmowych pokazów. Darmowe obiadki się skończyły, a ten był zwykły.
Aha.
Tamten był choć z jakimś takim, wiesz.
Mi się zdaje, że on leciutko trzeszczał.
A ten będzie złoty.
A tak to nazwany.
O, widzisz?
O!
Złoty.
Ale ładny, ja lubię te efekty w wulkanach. Pamiętam, któryś kiedyś miał taki chyba.
Piromax.
A nie od tego, od Triplexa ten Rain, coś tam? On się jakoś tak nazywa.
A, o, jak fajnie pluje. Fajny jest.
To co u Lelego na działce odpalali.
Mało. No dobra, idziemy teraz po kolejne pirobajery. Czekaj, teraz włączyłem nagrywanie.
Aha.
Jest certyfikat, jest, włączyłem nagrywanie. Masz kaczorek. Żeby później nie było, że wiesz, odpalamy jakieś nielegalne pirotechnikę zakazane. Chociaż to jest pirotechnika z Bułgarii, nie? Jak będzie coś fajnego, może Boguś ściągnie do Mystery Boxów. Ale to wiecie, nie ode mnie zależy. Ja to mam tyle do...
To by był fajny pirobajer.
No, te wulkaniki. Tylko żeby cena nie była z kosmosu, wiesz. O, 4 cale, 7 cali, nie, też wszystkie 4. I wszystkie chyba fioletowe.
Nie. Zielony. Te chyba są, mogą być te same.
Nie, ten jest różowy.
A, no to ten niebieski, a ten zielony.
No dobra, dawaj, odpalaj. Dawaj za tym, na tych tu słupkach. Tu zostaw mu ten olej, bo mu napryska do oleju. Tu, na słupkach, gdzie na drzewie do palenia w piecu. No, stawiaj. Kto tam tak pizdę drze? Dobra, kurwa, skończ. To ty w łapie będziesz go trzymał, wariacie?
Nie, poprawię.
No ja myślałem, kurde. Mówię, kaczor taki odważny, w łapie będzie trzymał? O yeah. Taki zwykły. Zwykły, bez rewelacji. Zobaczymy teraz fioletowego. O! Ten to z grubej rury wali.
O! No, ten to sztosiwo. Ten to od razu z grubej rury walił. Dawaj tego postaw na ziemi, na ziemi, na ziemi, na ziemi, na ziemi.
Taki ładny niebieski.
O tu.
Ten jest fioletowy.
Dobra, będzie to samo, zobaczysz. Chyba może będzie tylko inne czyszczenie.
No.
O nie, inny efekt.
A nie.
Widzisz?
Dosyć.
Twój efekt z złotego deszczu.
No.
Nie pytajcie skąd, dlaczego kaczorek lubi złoty deszcz. Był kiedyś z taką jedną dziewczyną. No i wyobraźcie sobie, stała nad nim i wiecie co robiła.
Ładny.
Ja.
Ja ten bardzo lubię w wulkanach. Mi się podoba.
Ja wiem, że lubisz złoty deszcz. Pozdro dla kumaty.
Cały wszystkich zwierząt łącznie się.
Teraz bonus. O, finałek ładny.
Które piersi?
No to taka fontanienka. O, dawaj, odpalaj. Idź na górkę.
Dobra.
Nie, ale orzechy nie będę przeszkadzał.
Nie, Grzesiowi by orzeszki przeszkadzały.
Nie, no ale gałązki rozbrój.
Dobra, dawaj, jedź tam.
Właź tam!
No.
Już.
<laughs> Wszyscy się ganiają, kaczor. Dawaj!
Ładnie wyglądasz, wstawiaj.
Czekaj, odkleić to muszę.
Czekaj, bo on musi teraz ściągnąć ten. Cypla.
Ty nic publicznie nie ściągaj.
Nie ściągaj spodni. Podpal normalnie tam.
I postaw.
No.
Tyle lat w tym fachu siedzisz i nie umiesz.
Ta.
No i uciekaj.
O.
Do tego bunkra obok.
Dawaj, ty. Oho. Da, ra, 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 ra.
Ty, tam dopiero miknął efekt jeden na polu.
Tak?
No, bo dymek poszedł.
Spalił się. Spalił się.
Mignęło na niebiesko też.
O. Prawdziwy wulkan się rozkokasza. Ta, pan z koparki to zamiast pracować, to ogląda darmowe fajerwerki. Bandyta. Na razie taki zwykły, nie?
Oczywiście ten orzech jest szczupły niż rok.
Ten orzech już jest ten, go nie ma. To jest tylko cień starego orzecha.
Powiem ci, taki zwykły wulkan. Ty, patrz, on tam wypluwa w ogóle, jakie te. Widzisz?
No, jakieś kule płonące.
No!
Efekt specjalny.
<laughs> Takie kule płonące powypluwał. Dobra, dobra, chodź tutaj, piękny dżentelmenie. Chodź, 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 bo ty już uciekasz. Teraz mamy coś takiego. O, to jest jakieś triki biki.
Co to? Też wulkan?
Ta, dawaj, leć, kaczor.
Tu? Czy na górę?
Nie, tam.
Tam na górkę.
Ładnie.
Obok tamtego. Z górki jest lepszy widok.
Tak. Pan z koparki lepiej widzi.
Tak, pan z koparki lepiej widzi. I orzeszki się przypalają.
Suche.
Słuchaj. Gdzie są suche, bo są mokre, bo deszcz pada.
No ale już są suche, już w tym roku owoców nie będą miały.
<laughs> Bo teraz będą miał smakowe.
Tak.
Ten pan z koparki to jedzie w dymie. O! Na razie to takim czymś pluje i migocze.
Dzień dobry.
Bo to jest cichy efekt akurat. Nie, Grzesiu? Jezu, tam żyga wszystkim. O.
Jakie zielone te iskierki.
Kuleczki.
No.
Iskierki.
Iskierki.
Sam jesteś iskierką.
Zielone akurat, Grzesiu, dla ciebie.
O, i czerwone.
O. I dalej plumczy.
Idziemy to czerwony to tam.
Taki delikatny. Bym powiedział.
Na stadion jak znalazł, zobacz jak ładnie dymi, nie? Beniu! Nie chcesz do sklepu? A sorry, już nie pracujesz w Radomiu. <laughs> Dobra, Benek, w ramach przeprosin zobacz. Zobacz, mordo. W ramach przeprosin takie serduszko.
Lo.
Love, baby. O, tu macie informację, jakby ktoś chciał sobie zobaczyć. Odpalaj, Grzesiu, serduszko.
Tam?
A no gdzie?
To też wulkan?
No?
W kształcie serca?
No, gorzej, no raczej wyrzutnia to nie będzie, nie? Chociaż jak będzie wyrzutnia, to orzech obroni nas.
To na cholerę w kształcie serca.
No to jakbyś Benkowi chciał w ramach tego dać przeprosin. Beniu, jesteśmy z programu I'm sorry.
Ty, a to może robi się serce z ognia.
Może, zaraz zobaczymy.
Albo to trzeba z góry dronem nagrywać.
O ty, zobacz.
Love.
Nie, no to wszystkie 5 tych się pali.
Tak.
No?
Taki
<laughs> Nie, pany przykucnik. Ale mi psikusa zrobiło, a ja tam łeb tam w wulkan wkładałem. O, Grzesiu, masz, zobacz.
Fajny, fajny.
Czyli znakiem tego na górce nie odpalaj.
O.
O. No to tu rozpieczętowuj, wbijaj i strzelaj. Bo są różne kolorki.
Miękka ziemia.
Tu masz ten, zobacz, o.
O.
Tu to.
Gdzie? Dawaj, tam w tego dziada to tam strzela, opa, o.
Tak jak instrukcja każe.
Tak.
A jak jest zima i ziemia zmarznięta?
No to z ręki.
Cicho. Nie mój.
Dobra, odpalaj zielonego, odpaliłem niebieskiego.
A co, odpalić kolejne czy nie?
No zaraz zobaczymy, jak to strzela w ogóle.
Jeden pójdzie do góry, drugi mniej. O, Harry Potter.
Wow! Fajne!
Harry Potter atakuje.
Ty.
A, ten drugi ma efekt? Nie, ten drugi...
Obydwa mają efekty. Nie, jeden ma efekt.
Nie, jeden ma efekt.
Jeden ma. Ten pierwszy.
Pierwszy niebieski miał efekt.
Tak.
To niebieski fajny. To odpalaj teraz różowego i czerwonego.
Dobra.
Tylko weź to może pod skosem bardziej, o. Żeby to razem strzelało.
Tak, a nie takie zeza zrobiłem.
Tak. Nie, niebieska fajnie prykała.
Tak, fajnie to.
O! Jedna leci z ten. Jedna ma wybuch, druga ma crackling. Ta z cracklingiem jest fajna. Czyli tak. Czerwona miała crackling, a różowa miała pseudoeksplozję. Dobra. Kolejna mamy. Kurde, będzie tego, zobacz.
A tutaj.
To chyba wszystkie naraz, nie? Czekaj, będzie na No, to tu Grzesiu może sobie minigana zrobić z łapy.
A to wszystkie takie same?
Nie, Grzesiu? Zrobić sobie minigana?
Dwie odpalę.
Co?
Dwie odpalę.
Jak dwie odpalić? Ja ci odpalę cztery. Co ty?
No to dawaj.
Wydyganiec jesteś?
To dawaj.
Sylwester żeś trzymał 20 w łapie, a teraz boisz się czterech?
No ładnie, no ładnie. On Żyd ma na krat.
Ty, spadła ci tam.
Widzę, widzę.
Damy radę, Grzesiu. Nie dygaj zmiany na lepsze, mordo. Te ląciki mogliby mieć trochę dłuższe, nie?
Co to dla Grzesia?
Co to dla Grzesia jest?
No bierze jak z bananka.
<laughs> Bierze jak swojego. <laughs> O, pik. Pik. O, człowieku.
O.
Ile tu ma strzałów? Człowieku, 20 strzałów kraklingowe. To będziesz mógł latać jak maharadża. Chodź tutaj, stań przy polu.
Tak, tu po środku pola.
Pancio ci przypali. Czekaj.
A, ty tym swoim palnikiem robisz. No i dobra, zobaczmy.
No, co myślałeś?
No i ładnie w górę celuje.
O! Go, go, Power Rangers, kaczorek! Dobrze, kaczor, strzelasz. To jest rzymski ogień, zobacz, jak tam napierdziela. Nie, kaczor?
Dobry!
Hehe, dobry jest! O.
Ale strasznie.
Tak niektóre to ledwo plują, nie?
Tak.
Takie, ale syfi strasznie, Fajne.
Ty, ale te były fajne. Te były fajne. Oj, pejcza. Nie wiem, co to jest. Taki pejczyk.
No.
To coś takiego, jakieś perl, coś tam.
Ale tu ma wybuchać czy co?
Nie, to się chyba pali.
Ma imitować, że to się dynamit.
Yeah.
To chyba o to chodziło.
Masz jeszcze jedno.
Machaj dwoma.
Taki pirobajer.
Na dwie.
O! Różne kolorki.
O kurwa.
Co?
Nie umiem drugą ręką tak.
<laughs> Co ci nie idzie kręcenie? Dawaj. O, dobrze, kaczor!
Dobry, lecimy. O kurwa, znowu. Ten się zacina.
<laughs>
A, dobra, oparzyłem się tego kręcenia.
Ty, ale to by się nadało do tego, jak to się mówi.
Do zdjęć fajne by było, też by było.
Nie, to zdjęć też, ale wiesz, do czego by się nadało? Do kołowrotka.
No.
Do roweru sobie przyczepiasz, jedziesz i taki efekt masz.
Ty, dobry pomysł na rower.
No.
Ale długo.
No to zostawimy, bo jeszcze mamy parę sztuk.
O, ty, fajne. Podoba mnie się.
<laughs> Ciche fajerwerki, nie?
No.
I takie prawie bezpieczne.
No. Nie będę tego dotykał, bo to już chyba...
Ty, długo się pali. Nie, no raczej...
To nie jest jak zimny ogień, albo jak te fontanny.
Yeah! A tam petarda na końcu. <laughs> Dobra, kaczor.
I takie...
Co my tu mamy? Mamy tutaj, najpierw weźmiemy wujka Sama. Mamy takie oto rakiety wujka Sama, patrzcie.
Ty, to jest dobre do podpalania.
Widzicie?
Podpalasz jedno i...
Certyfikacik co? Mamy tu różne kolorki, Grzesiu. No, po sztuce odpalimy. Czarna, czerwona, zielona, niebieska. Potem sobie zachowamy je do jakiegoś luźnego strzelanka. Dawaj, po jednej. Do rurki po tym możesz wkładać sobie i odpalać z rąsi.
A, bo to cię...
Po Harry Potterze.
No, po Harrym Potterze wkładasz sobie do rurki i z ręsi odpalasz. No, widzisz? Wchodzi elegancko.
No bez kitu.
O. <laughs> Acz ta kaczora wariata. To jest niezatapialny sak. <laughs> O.
I łapka.
Viva Las Vegas!
Łapka czarna.
Nie będzie czarna, nie przesadzę. O, pa jak poszła!
Ciche.
Ciche fajerwerki. No co ty byś chciał? No z latającego patyka to nie blasty. Nawet to nie ma takiego odrzutu, żeby ci łapkę przysmolić. Ale śmierdzi strasznie. O. <laughs> Whee! O, i w koparę.
Powiem ci, że fajne te
Parę kobiet.
Tak, tak, fajne.
rakiety.
<laughs> Akurat przelatują przez siatkę, nie?
Ledwo co.
Ledwo co. <laughs>
Celuj nimi do góry, zobaczymy, jak wysoko poleci.
O, no.
Do góry?
Masz ogień?
Mam.
Bo tam, bo widzę, męczysz się z pięcioma zapalniczkami.
Tak, do dwa.
A to twoja.
No to trzymaj ją!
Przynajmniej to odpaliła. Dawaj do góry, poleci chociaż.
Poszła.
Nie.
Dobra.
Nie.
Nie, zostawmy.
Nie.
Dawaj teraz te. Tu mamy te miodkowe rakiety. Patrzcie, taki miodek. O, czekaj, bo masz tą łapą jak cepem. O, takie miodkowe rakiety, dawaj.
Dwie, nie?
No dwie! Ciekawe, jaki efekt tu będzie.
Jedną przed siebie, drugą do góry.
Jedną przed siebie, drugą do góry. Dawaj.
Zasięgi sprawdzisz, czy bezpiecznie.
No, jedną przed siebie z rąsi, drugą do góry z rąsi. <laughs>
Co, z rąsi?
No, z patyka!
No ale wiem, ale że z rąsi.
No. No z takiej rąsi, przecież to w tym momencie jest bezpieczne odpalanie.
Dobra. Tak.
No nie gadaj, kaczor. Nie wygłupiaj się.
Ja...
Bądź dorosły, nie rób sceny.
Tak.
Gdzie on ma lampę?
No jak to?
Dobra, jest.
<laughs> Nie dawaj tak kaczorkowi pić. Nie, bo Ola go zgłosi zaraz, że pod wpływem alkoholu odpala fajerwerki.
Znowu oddał ci zapalniczkę, bierze swoją?
O, ta poszła dobrze.
O, ta ma moc. Tylko wystrzał.
To powiem ci taki...
Tylko startu.
Silnik ma dobry.
Nie wiem, do góry pójść teraz. Ta to by się nadawała, żeby tak w cel walnąć, bo poszła ładnie.
No. O. Nawet wysoko poszło, ale...
Dobra, Grzesiu. To już mieliśmy pszczółki, myślałem, że będzie efekt pszczoły. Teraz mamy latającą perłę. A później będziemy mieli latające motyle. A UFO narysowane.
No, akurat dwie.
O. <laughs> Różdżka Harry'ego Pottera, to czego się przydaje.
Do bezpiecznego odpalania.
No. Gdyby dali w zestawie patyczek do odpalania, to tego by nie było, raczej rurka.
O.
O, to miała jakieś migotanko, czyli prawdziwa perełka.
Nawet się kręciła.
Teraz do góry. Widzisz, Grzesiu? Czy ci przyświeci? Daj, przyświecę ci.
Widzę.
Wal, mordo.
Centralnie w górę dawaj.
Huh. Też fajne. Fajne silniki mają. Te były lepsze od tych perełek. No i teraz weź, macie butterfly i tu jest UFO narysowane.
Już normalnie odpalę, bo mnie łapa parzy.
<laughs> Myślałem, że ci zimno w nią.
Nie.
Tak tą rączką machasz. No tu masz rurki, zobacz. Tak.
Poszukaj sobie dłuższy.
<laughs> To zmień rękę. <laughs> O. Nie no, żeby nie było, my się z Panioli nie śmiejemy, nie? Tylko takie potem głupie absurdy potem wychodzą, nie? O! O! Jest! O!
To jak wystartowała.
To samo, co tamto było.
Bo on może tą samą paczkę wziął.
Nie, teraz z tym UFO pseudo takim. O, teraz Grzesiu wziął pionowo.
A drugim patykiem w łeb.
No poleciała pionowo.
Ładnie. No to tyle, no.
Gdzie patyk? Nie.
To tyle w tym kanale. Trzymajcie się ciepło, napiszcie, co najbardziej wam się spodobało.
Ty! Bo tu są jeszcze te dwa kolory.
No to myślisz, że to coś zmieni, Grzesiu? Mordo.
No ale on chce ten kolor jeszcze odpalić.
A masz, odpal sobie Kapitana Amerykę, też odpalę. Masz.
Tak?
No tak, no. <laughs> Kapitan Ameryka na płasko. Wbije się w ziemię. Mówiłem? <laughs> Bo za mały skos był. Dawaj jeszcze raz. Tylko teraz damy większy skos. Masz. Gdzie? Patrz. Nie umiesz robić, patrz. Robisz tak.
W glebę pójdzie.
Dobra, odpalaj. Teraz nie pójdzie w glebę. Gaz się kończy.
Tak, no to twoja.
I pyk w koparkę. Tak. Nie, no to pójdzie do pieca. No żartowałeś, dawaj, podpalaj.
Zobacz.
Whee! Długo się pali. Dziadostwo. To tyle. Takim cudownym akcentem kończymy ten odcinek. Pa!